Siemanko widzowie, dzisiaj lecimy z sianiem ozimego, <clears throat> ozimej pszenicy. Tak to wygląda. Tutaj mam, no już się skończyły te worki, mam ostatnie pięć, wszystkie są po pięćdziesiąt litrów standardowo, znaczy, o, po pięćdziesiąt, po pięćdziesiąt kilo. Więc mam dwieście pięćdziesiąt kilo jeszcze, a do siewnika się mieści siedemset pięćdziesiąt. Tak mi się wydaje, siedemset albo siedemset pięćdziesiąt. Nie wiem do końca. trzydziestka już odpalona, ładnie pyrka. Yy, ostatnio była yy, uszczelkę pod głowicą wydmuchało, no i no niestety tak się czasami zdarza. Mówi się trudno. Jest zadanie, to trzeba mu podołać. Dobra, co dzisiaj nam powie dziadek? No dziadku, to dzisiaj siejemy.
No musisz tam najpierw pojechać na dalekie pole.
Dobra, czyli lecimy dzisiaj na dalekie pole. Ok, zamykamy i powoli lecimy. Bo ta seria wam powiem, że no trochę, trochę swoje waży i ciapek no ledwo, ledwo co ją ciągnie. Nie chcę nic złego mówić na ciapka, no ale no wiecie, no ciapek to jest dobry ciągnik, ale no swoje lata świetności już miał. Więc tak jak mówię, no dobrze się spisuje, ale mógłby być większy ciągnik w końcu. Ale jak kupimy większy ciągnik, to na pewno będzie chodził, z tym siewnikiem będzie chodził większy ciągnik, bo trzydziestka no to słabo się spisuje z tym. Dobra, widzimy się już na polu. No widzowie, tutaj przyjechałem siać. Ładnie idzie. Nawet sobie daje radę za trzydziestkę teraz. A tam widzę, że pan Marek sieje. O, widzicie? Jego sześćdziesiątkę? Leci tam ze swoim poznaniakiem. Dobra, wiecie co, trochę mam stracha z tym sianiem. Szkoda, że dziadek ze mną nie pojechał. O. I jesteśmy na, na równi. Dobra. Trochę sobie z nim pogadamy, może. No dzień dobry, panie Marku.
No cześć młody, co potrzeba?
A no nic nie potrzeba, po prostu tak przyszedłem pogadać. No ładny ma pan tutaj zestaw.
Ano chciałoby się nowszy sprzęt, ale damy radę, a dziadka nie ma?
A no, dziadek nie przyjechał siać, no bo już... No co tu dużo mówić, no coraz gorzej z nim, ale spokojnie jeszcze. Jeszcze da radę. My niedługo będziemy ciągnik kupować.
Jak to nowy ciągnik? Ciekawe za co. Przecież ta wasza gospodarka to ledwo co działa i nawet maszyn nowych nie macie.
No, nie kupujemy maszyn, no bo jeszcze nie mamy ciągnika, tak?
A no wiadomo, zmiany jakieś muszą być.
No, zmiana, zmiana, no bo chcę u dziadka jakoś mu pomóc, a może później no, przejąć gospodarkę. No zobaczymy, jak to będzie, tak?
A to pewnie to teraz na młodych czas.
No, dobrze, to ja idę dalej siać. Miłego dnia.
No trzymaj się.
Dobra, to lecimy dalej z sianiem. Dobra, widzowie. Tutaj powoli kończę te pole za stodołą. Nawet bo po-, wam powiem, że szła robota. Pogadaliśmy trochę sobie z panem Markiem. Lubię z nim gadać, ale on jest trochę zazdrosny, jak słyszeliście w tej rozmowie, jak się, jak dowiedział się o nowym nabytku. I jeszcze jak usłyszał, że to będzie ciągnik, więc, więc tym bardziej się zaciekawił. No on już taki jest. Ale i tak jest lepszy niż inni mieszkańcy tej wsi. No i tutaj mi się kopie. Może wyjdzie. Może wyjdzie. Piątka i blokada, no i nic. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Kurde, no. Żeby mi to nie przysiadł. Będzie przypał u dziadka. Nie no dobra, wyjdzie.
Kurczę, no. Nie wiem, czy mi tu wyjdzie z tego bagniska. O, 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 no dawaj, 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 jeszcze kawałeczek. Dobra, to tutaj zrobimy nawrotkę. Takiego poprzeczniaka walniemy i, i tyle. <clears throat> Dobra, widzowie, nie będę was zanudzał tym, jak sieję tą końcówkę, bo ja zawsze mówię, że końcówki są zawsze najgorsze. Nie wiem, jak tam u was, napiszcie w komentarzu, czy wam się podobają po prostu, jak zaczynam mówić i tylko ujęcia, czy może byście chcieli coś więcej, no napiszcie, tak? To rozważę, rozważę wasze propozycje. Naprawdę piszcie w komentarzach, bo no przydają, przydają się, przydają się komentarze, tak? No wiem, że dopiero to jest kanał, który się y, rozrasta i trochę to potrwa, ale myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby po prostu y, zacząć nagrywać lepsze filmy, no ogólnie lepszy, lepszy content, lepsza jakość. No wiecie co, nie? Dobra, no to się widzimy już na następnym polu. No i widzę, że jesteśmy na drugim polu. To też elegancko naprawdę idzie, bo tu nie jest tak pod górkę jak tam, na tamtym polu. I no tam, gdzie byliśmy wcześniej, na pierwszym polu, co yy, wam nagrywałem, no to <clears throat> tam nie bronowałem. Bo ja naprawdę zapomniałem o tym polu, a dziadek mi o nim nie przypomniał, nie mówił mi, no i no nie zrobiłem, tak? Yy, a tam dziadek sam orał nawet, o czym mi nie powiedział i się tak zastanawiałem, <clears throat> co z tym polem, no i no i dziadek zade- zadecydował, tak? Dobra. Yy, słuchajcie, no. Wstawiam parę przebitek. Tutaj zaraz zrobimy poprzeczniaka, ale to może raz tutaj jeszcze przyjedziemy. Ale naprawdę jest mokro. Nawet bym powiedział, że bardzo mokro. I trzydziestka trochę, no tutaj to nie daje rady trochę, no. Ale po bronowaniu jest sto razy lepiej, naprawdę, niż <clears throat> po samym pługu się sieje. Polecam bronować. <laughs> Więc co? Więc lecimy z tym sianiem.
A few moments later.
No widzowie, dojeżdżamy tutaj do tego gospodarstwa, o ten ciągnik. No widzę, że jest ładna, ładna naprawdę sześćdziesiątka z napędem. Zgaszamy sobie naszego golfika i idziemy z dziadkiem go zobaczyć. Dzień dobry panu.
A dzień dobry. Panowie w sprawie tej sześćdziesiątki?
No my chcieliśmy obejrzeć ten ciągnik.
Proszę bardzo, nie mam nic do ukrycia.
No dobra, no to oglądamy.
Ten ciągnik to często się psuł?
Nie, większych napraw przy nim nie było, tylko generalny remont.
A, no to fajnie. Dobra, tutaj się wszystko... Drzwi się zamykają, nic nie skrzypi. No nawet ładny ten ciągnik. Panu powiem. Ładowacz ma który pan rok?
No już trzeci rok będę miał ten ładowacz.
Źle spisywał się u pana?
Tak, bez zarzutu.
No dobra, no to się przejedziemy. Chodź, dziadek, do kabiny.
No to wskakuj i jedziemy na jazdę testową.
No ładnie mruczy nawet. Dobra, no dobra, no to mu trochę damy. Tej. O kurczę, no rakieta. Ładnie chodzi naprawdę. To co, dziadek, kupujemy?
No daj pomyśleć, nie musimy od razu tego kupować.
No, no nie prędko, no ale... No naprawdę podoba mi się ten traktor. Nie ma się do czego przyczepić.
Ano ładny jest, ale ta cena.
No do ceny, no to masz prawdę. Znaczy, masz rację. Ale myślę, że może coś zejdzie z ceny.
No oby.
Dobrze, proszę pana, no my proponujemy dziewiętnaście za niego.
On jest za dwadzieścia jeden, to do dwudziestu mogę zejść i ani grosza więcej.
To my się zastanowimy i zadzwonimy do pana.
No, tak jak dziadek mówi, zastanowimy się, ale podoba nam się na pewno ten traktor i na pewno się do pana odezwiemy.
Dobrze, będę czekał na telefon.
No, to napiszcie w komentarzach, widzowie, jak wam się podobał ciąg-, ciągnik i ogólnie, no, dzisiejszy odcinek. E, napiszcie oczywiście, czy warto go kupować. No, myślę, że warto, bo jest naprawdę, naprawdę w niezłym stanie. Pan powiedział, że nie miał jakichś tam większych awarii, więc myślę, że to byłby dobry zakup, ale no jeszcze to przemyślimy. Jeszcze mamy jeden ciągnik do obejrzenia. Nawet kilka, ale jed-, na jeden jesteśmy no już prawie zdecydowani, a jest trochę większy od tej sześćdziesiątki. No niby ta sześćdziesiątka, ona jest z napędem i naprawdę nam się podoba, tak? No ale no zobaczymy jeszcze. Dobrze, widzowie, to do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!